Nieraz już przebyłam drogę od grudnia do stycznia, a nadziwić się nie mogę, jaka moja mowa śliczna. Czasem uczą się polskiego Anglicy i Szwedzi, ale nic nie pojmą z tego, co w tej mowie siedzi. Ucz, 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 ucz się polskiego na łatwe i na trudne dni. Cóż, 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 cóż w tym jest złego, co złego to nie my, co złego to nie my. Ucz, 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 ucz się polskiego na łatwe i na trudne dni. Cóż, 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 cóż w tym jest złego, co złego to nie my, co złego to nie my.
Polski to jeden z najtrudniejszych języków świata.
Za chwilę przedstawimy Wam kilka przykładów
najczęściej popełnianych błędów przez Polaków.
Zapraszamy do oglądania. 1 lutego 2021 roku było tak zimno, że musiałam wziąć z szafy ciepły swetr i regularnie włączać ogrzewanie w domu.
Stop! Nie włączać, a włączać. Nie swetr, a sweter. Nie w 2000, a w 2000.
1 lutego 2021 roku było tak zimno, że musiałam wziąć z szafy ciepły sweter i regularnie włączać ogrzewanie w domu.
Hej, co u ciebie?
A dobrze, a u ciebie?
Też dobrze. Masz jakiś już plan na wakacje?
Wiesz, w lato wyjeżdżam nad jezioro.
Stop! Nie w lato, a latem.
Hej, co u ciebie?
A dobrze, a u ciebie?
Też dobrze. Masz już jakiś plan na lato?
Wiesz, latem wyjeżdżam nad jezioro, potem chyba do Hiszpanii, a dalej się zobaczy.
Kajtek, masz ochotę na coś słodkiego?
Tak.
W takim razie idę wziąć cukierki.
Stop! Nie wziąć, a wziąć.
Kajtek, masz ochotę na coś słodkiego?
Tak.
W takim razie idę wziąć cukierki. Pamiętajcie, aby słów w języku polskim używać w poprawnej formie.
Ej, weź serio.
Też dobrze. Masz już Nie umiem tego Cięcie!
Nie. Mamo, idę do koleżanki. Emilka, Emilka. A nie mi się waż odpinać kurtkę. Dobrze. Tak? Dobrze, dobrze. Rękawiczki. No, baw się dobrze.
Dziękuję.
Hejka! Ej, czekaj, może załóż maskę lepiej.
Oszalałaś, z tym się nie da oddychać!
Czekaj!
Mamo, wróciłam! Cześć! Wiesz, trochę źle się czuję.
Emilka. Gdzie szalik? Gdzie maska?
Przepraszam.
Emilka, chodź do łóżka, zrobię ci herbaty.
Szlachetne zdrowie, nikt się nie dowie. Jako smakujesz, aż się zepsujesz. Tam człowiek prawie widzi na jawie i sam to powie, że nic nad zdrowie, ani lepszego, ani droższego.
Bo dobre mienie, perły, kamienie, także wiek młody i dar urody. Miejsca wysokie, władze szerokie, dobre są, ale gdy zdrowie wcale, gdzie nie masz siły i świat niemiły, klinocie drogi, mój dom ubogi, oddany Tobie, ulubuj sobie.
Dziękujemy za uwagę. Aniela Hajęcka, 7B
Blanka Tyborowska,
oraz Emilia Hajęcka, 6D.
Hej, ja jestem Ted, a dzisiaj jest Dzień Języka Polskiego. Pozdrawiamy wszystkich nauczycieli, uczących oczywiście naszego ukochanego polskiego. I mam nadzieję, że filmik dotarł do dyrekcji, a jeśli nie, to czy możecie ktoś przekazać? Pozdrawiam. Jestem Sergiej z 4A.